A na początek informacji mapa Polski i marzenia, by znalazł się na niej Górny Śląsk. Ale nie geograficzna kraina przykrawana do rozmiarów województwa, lecz administracyjnie autonomiczny, ustawodawczo samodzielny organizm. Bez separatystycznych ciągot, ale z pełną świadomością historii, która już raz taką szansę Śląskowi dała. Dała i odebrała. Komunistyczne władze autonomię zlikwidowały dokładnie 63 lata temu. Działacze Ruchu Autonomii Śląska chcą, by legalnością tamtej decyzji zajął się Trybunał Konstytucyjny. Ze stosowną petycją przyjechali dziś do Warszawy. Maciej Wąsowicz.
Bez petard, kilofów, jajek i pogróżek, za to z orkiestrą, regionalną muzyką i śląskimi emblematami. Przedstawiciele Ruchu Autonomii Śląska pod i w kancelarii prezesa Rady Ministrów walczyli o samodzielność dla regionu.
Oberschlesien, Górny Śląsk, Ruda Śląska.
Przyjechał pan po autonomię?
Tak, przyjechałem po autonomię, którą nam odebrano w 1945 roku.
A autonomia to nic innego jak wolność i możliwość samodecydowania, które według kilkudziesięciu uczestników pikiety zostały Ślązakom bezprawnie wyszarpane przez komunistów.
Chcielibyśmy mieć po prostu swoje władze regionalne, które by tym regionem sprawnie zarządzały.
Czyli małe państwo w większym państwie, do czego przez 40 minut w kancelarii premiera przekonywał Jerzy Gorzelik, przewodniczący Ruchu Autonomii Śląska.
Wszelkie próby regionalizacji wychodzące z Górnego Śląska są bardzo często postrzegane jako kryptoseparatyzm, czy w ogóle przejaw tęsknoty za państwem niemieckim. Ktokolwiek zna górnośląskie realia, zdaje sobie sprawę z tego, że takie zarzuty są absurdalne.
Jednak zarówno według przedstawicieli RAŚ, jak i naukowców, którzy uczestniczyli w pikiecie, dążenia autonomiczne Śląska absurdalne w żadnym razie nie są.
Chodzi tu bardziej o zamanifestowanie, pokazanie tego, że nasz kraj jest scentralizowany i przez to ludzka energia jest marnowana.
Energię, którą Ślązacy chcieliby pożytkować nie tylko dla siebie, ale także dla całego kraju.
Reprezentacji Górnego Śląska z jego nazwiskiem, z dziesiątką jako rozgrywający.
Stąd też koszulkę piłkarską z numerem 10 i przypomnieniem, że Euro powinno odbywać się właśnie u nas, otrzymał w prezencie Donald Tusk.
Jak wiemy, Chorzów jest w tej chwili uznawany za tę lokalizację rezerwową, więc może i ta koszulka w jakimś stopniu skłoni pana premiera do jakiegoś cieplejszego myślenia o górnośląskim świecie piłkarskim.
A także intensywniejszego zastanowienia nad tematem samodzielności dla Śląska, na kształt choćby tej bawarskiej, katalońskiej czy baskijskiej, bo przed kancelarią premiera wszyscy wierzyli, że te gołębie, kiedy wrócą na Śląsk, przyniosą mu większą autonomię. Maciej Wąsowicz, Silesia Informacje.